Dwójkę dzieci, w tym przedszkolaka młodszego, że to było niesamowite widzieć, jak kuracja odrobaczająca, oczywiście właśnie taka holistyczna też na preparatach Korala, jak ogromną zmianę ona przyniosła, zarówno jeżeli chodzi o zdrowie synka, jak i też jego zachowanie i jego samopoczucie i apetyt na słodkie. Więc ja jak już widzę dziecko, które się rzuca na słodkie, to ja po prostu już wiem, że tam jest problem, który da się spokojnie rozwiązać, że dziecko staje się dużo spokojniejsze, że też na przykład węzły chłonne i powiększone migdały się cudownie obkurczają i zmniejszają i dziecko po prostu przestaje chorować. I widziałam to w tym sezonie, gdy odrobaczyłam tą kuracją Olka, co wcale nie było trudne, bo ja po prostu rozpuszczałam mu te kapsułki z esencjami, z koncentratami ziół w wodzie i on to spokojnie wypijał, część mu dosypywałam do posiłków, że po prostu dzieci chorowały w przedszkolu nadal, czyli nadal były zapalenia płuc, zapalenia oskrzeli, zapalenia ucha, a on po prostu miał raz w tym sezonie katar, z którego go wyciągnęłam w 3 dni. Ja po sobie z kolei, przepraszam?
Super. No właśnie mówię, że takie są efekty. Ja uwielbiam słuchać, jak właśnie mamy, które zrobiły takie odrobaczanie, one tak to przeżywają, mają taką radość w sobie i to jest najlepsze, co możecie sobie dać, taką pewność, że to działa.
Dokładnie. Na sobie z kolei, ponieważ odrobacza się cały dom, tak? Nie odrobaczamy tylko dziecka, tylko odrobacza się cały dom i to jest bardzo ważne. Więc na sobie z kolei ja doświadczyłam po prostu moja skóra, tak jak miałam zawsze tutaj taki problem na dole żuchwy, że pojawiał się jakiś trądzik, jakieś krostki, na przykład przed okresem. Myślałam, może hormony. Po kuracji odrobaczającej tego nie ma i ja po prostu wreszcie widzę moją skórę gładką, mogę nie robić make-upu i to też mnie totalnie zachwyca, więc też już teraz wiem, że trądzik, z którym zresztą zmagałam się przez wiele, wiele lat, nigdy się nie odrobaczyłam w ten sposób, tak? Kiedyś też się odrobaczałam. Zentel, Pyrantelum, Vermox, chemia. Przed koralem odrobaczałam się też takim preparatem Vernicadisem, ale nie było takiego efektu. Zresztą ten preparat jest na alkoholu, nie można go podawać dzieciom. Wszyscy chwalą bardzo. Więc ja po prostu widzę, że to działa, mnie to osobiście zachwyca i myślę, że dlatego się też dzielimy z Wami tą wiedzą, że doświadczyłyśmy tego na sobie, cieszymy się z tego, że mamy dostęp do takich ekspertów, że są genialne preparaty, sprawdzone już przez nas. Możecie oczywiście szukać, tak jak Marta powiedziała, czegoś innego, ale po prostu pytajcie, szukajcie i dla zdrowia, tak, dla zdrowia. Są narzędzia, więc warto po nie sięgać, warto z nich korzystać i już.